Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z gry Strike Force Heroes Remastered w wersji demo. Gramy sobie challenge. One są już porobione, ponieważ jak ktoś nie widział, jest live. Będzie w jakim komentarzu, będzie w opisie przypięty, ale zagramy sobie jeszcze raz. Ale to ktoś mi pisze, okej. To jest zablokowane, prawdopodobnie za mało gwiazdek mam. Ale dobra, ale ważna zasada, muszę zmienić postać.
One with my weapon. One. One with my weapon.
Weź tę snajperkę. Normalną. Zakręćmy tobie na snajpera. Na outfits. Zablokowane pisze, ale zarazem 1000 kosztuje. To mnie kusi zakręcić potem. Zbieramy na ten outfit. Ja chcę zobaczyć, czy da radę zakręcić. Jeden leży. Wiecie to, że jak najmniej razy umrzeć teraz. Broń się zmieniła. To jest gun game, jakby ktoś nie wiedział. Czyli gramy sobie... Co dwa zabójstwa jest zmiana broni. Podwalone z CS-a, wiadomo. Ale czy mi to przeszkadza? Nie, mamy RPG na snajperze. To w sumie zrobiłem głupi ruch i gram snajperem. Powinien grać tankiem. Pięknie. Mam tarczę. Snajper z tanką. Tarczą. Wow, zabił mnie. Dobra, zmieniamy klasę na tanka jednak. Ale granatnikiem nawalasz.
Kevlar vests out.
Akurat dostałem shotguna. Wow, ale niebieska wupa. To jest, skina mi zamontowali? Daj mi skina. Wow, to jest niecelne. Wow, rakietnica. Co? Ja to chcę! Ja to chcę! To jest pewnie do tego żołnierza. Jaka rakietnica zajebista. Mówię, ciekawe kogo teraz na miniaturkę dam.
Generating their health.
On niewidzialny jest. Bo ogólnie ja daję na miniaturki te, co nie? Postacie z cutscenek. Ja muszę zobaczyć, jaką postać wezmę. Spadaj! No tak, druga broń jest dostępna. Dubeltówka? Na tarczy? Pięknie kill. Teraz uzykiem biegniemy. Mam kill do baseballa. Teleportacja! <laughs>
Kevlar vests out.
Magia!
Drone, take cover!
O nie, on ma drona! Ale skamer! On ma drona! To takiego dobrego drona! Ła, nie potrafię z tego strzelać. I ten dron jest... Czy on ma życie? Czy ten dron jest zniszczalny? Ej, ten dron jest zniszczalny.
Enemy assassin has unleashed the Phoenix Blade.
Ale daliśmy radę. Nie wiem, czy za głośno nie jestem w sumie. A muzyka nie jest za cicha. Okej, zróbmy to tak. No i czemu 180 tylko? Ile 180 mi dały? Jaki bonus? Jaki time? Nie rozumiem, jaki bonus. Nie rozumiem, jak tu zrobić więcej gwiazdek, naprawdę. A, to nie jest ten, to 10 sekund jest zmiana broni, dobra, to myślę, że to są zabójstwa, a tak to się w sumie zgrało. Ogólnie Golden Guna mamy tutaj. Najlepszy challenge, jaki możecie zobaczyć, Golden Gun. Ładnie, fajnie zacząłem. No i tak to w ogóle będzie wyglądało teraz, tam nie? Kill to kill. Śmierć to śmierć. Chyba że bot nie zdąży strzelić. A, to ma fajny zasięg. To ma zajebisty zasięg. Ty, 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 ty. Chodź tu. Nie żyjesz. Nad głową ustrzeliłem. Fajnie, w ogóle fajny rykoszet widzę, mam. Nie żyjesz. Ruszył się. On pomyślał, nie jak ja. Ja ci nie mogę dosięgnąć, ale ty możesz? Jeszcze mnie steamagowałeś? Ej, ta gra jest chamska. O, ja nie miałem zasięgu. Miałem czerwony zasięg, a on mnie trafił. Te boty są lepsze ode mnie. Bo mają udogodnienia specjalne. Adrenalinę użył po śmierci. Kozak. Brawo ty. Słyszałem w ogóle, że tarcza działa w tym trybie. Blokuje obrażenia od wroga. Że nie strzelał, kiedy mnie nie widział. Wow. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gdzie jest jeszcze jeden? Nie żyjesz. Nie żyjesz. Ciekawe, czy to działa. Ciekawe, czy to działa. Działa! True Tank działa! O kuźwa! Dobrze wiedzieć. Przyda się na kolejny tryb. Bo kolejny tryb, jaki będziemy grali, to będzie nie gold, to teraz gramy sobie gold na golda. Był jeszcze tryb wcześniej, gdzie graliśmy Golden Gunem na zwykłe pistolety. A zaraz będzie, oni mają Golden Guna, a ja mam tylko zwykły mój pistolet. Tam jakiś karabin, shotgun, nie wiem, czy ja tam gram.
I to chyba działa od killa, czy to działa od zabójstwa? Czy od zabójstwa, czy od damage'a? Ej, no kill to kill to będzie tak ciągle? Naprawdę? Proszę nie. Trochę psuje klimat to, że teraz nie potrzebujemy tych kostiumów. Ajoj, umarło mi się. Ten odcinek może być mniej ekscytujący z tego powodu, że to jest właśnie granie takiej głupiej challenge jak Golden Gun. Ale co mogę powiedzieć, maksujemy grę, jakkolwiek. Victory. Alpha Squad, Globex. Dalej Alpha Squad. Mnie ciekawi, bo ogólnie oni zrobili remaster jedynki, czyli oni zapewne będą robili jeszcze remaster dwójki i możliwe trójki. To jest niemożliwe. Albo połączą wszystko razem. To też jest możliwe, dlatego tak długo robią grę. Tutaj widzę, że zawsze się ma trzy gwiazdki. Dużo kasy się tu dostaje. I co za zakończenie misji dostajesz przedmiot? Może być. Tarcza. Ta ma więcej pancerza. Ta tylko przez mele. No i będzie ta. A to jest to samo, tylko lepsza, okej. Czekaj, co? A, white block, to tego nie potrzebuję, bo białych obrażeń oni nie biją. A snajper...
With my weapon.
Oddaj mi to.
Bring it on!
To byłoby fajne. Na tą misję, że to jest zielona, ten to sobie wezmę niebieskiego skina. Tu dalej się nic nie zmieniło. I lecimy kolejną misję, czyli... Człowiek, facet bez złotej broni. Proszę bardzo. Jesteśmy na dwa strzały teraz, nie na jeden. A mamy tarczę. Spoko, spoko jest, fajnie. Tylko to wiadomo, nic wam nie daje. <laughs> Ja nie wiem, czy da się to zrobić inną postacią niż snajper. Właśnie, a wezmę snajpera. Jest szansa, że coś zrobię snajperem? Okej, mam killa jednego. Idźcie sobie. Dajcie mi spokój. Mogę defibrylator na ciebie wziąć w sumie. Jednak byłoby lepiej. No nie, ale dobra, snajpera da się to zrobić. Strzelanie, celując w głowę. Spadaj!
Idź, daj se siana. Ty też, kuźwa. Ale przestrzeliłem go. A to widzę, że mi skill spada o jeden, nawet nie cały, kiedy umrę. To jest fajne. Tylko że tak, nie może ciągle umierać, bo się skille całkowicie traci. Skill się ładuje, kiedy żyje. To też jest na plus. O, oszaleję. Chcę złotą broń dostać na normalne mecze. Rage quit. Telefon, nie dzwoń mi teraz, kiedy nagrywam. Inventory. Bohaterowie, tak. I się możecie się śmiać, ale to naprawdę jest potężna misja, której się nie da zrobić.
One with my weapon. One with my weapon.
No Digger tu musi być. Ta snajperka, nie mam snajperki. Inventory. Posprzedawajmy rzeczy, której tak nie użyję nigdy. A po co mi ona? Mogę zakręcić za ten... Mogę. Aha. Ale nie, na razie mam 100% szans, że się nie udało. Dobra, ale spróbujemy jeszcze raz. Będę mógł, będę próbował. Będę na to farmił hajs. No i sobie. Dobra, to nic mi nie daje, dalej umieram na hita. To nie zdąży się dołączyć. Ta. To nie daje rady się załączyć. A trafisz go? Aha. Aha, fajnie. Fajna gra. Naprawdę? To będzie najbardziej wkurzająca misja się... Nie. He! Ja mu coś zrobię. Pan, ja mu coś zrobiłem. A może RPG? Musiałbym mieć RPG i komando? <laughs> Mogę być, nie mogę restarta.
Bo też się wkurzył, nie, mam to w dupie. Tą misję zrobiłem na live. Tego nie zrobiłem jeszcze. Odcinek już trwa 12 minut, a ja na razie co robię, to tylko płaczę, że grać nie umiem. A, pięknie. Przejmuj to. Ja fajną tarczę mam zieloną. No dobra, zmieniło się już. Czemu ja tej misji prawda nie robiłem? Przejmuj to, przejmuj to. O! RPG mnie wykastrowali. I stibagowali wroga. Ło! Nie chciałem strzelać. Nie chciałem z tego strzelać przynajmniej. Wow! To jest naprawdę gra, w której nie wie, co się dzieje. Zabiłem kogoś dwa razy. Dwa kile zrobiłem. Ale co mam tylko broń? Ło! Tarczę znowu. O kuźwa. No i no, czemu się zmienia, kiedy strzelam? I w plecy dostałem. A! Suicide, ktoś się sam zabił jakąś dziwną rakietnicą. Ja ciągle dostał pistolety z tarczą? Wow. Jest coś fajnego, kiedy nie mogę tego użyć. Okej.
Enemy has full radar. Stay sharp.
He, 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 he. Nic nie zrobiłem. To, że jestem na radarze, mam chyba zwiększone obrażenia na twarz. O czymś ja mówiłem?
Enemy team is in maximum overdrive.
Jedziemy ich. Co to jest? Karabinek. I tarcza. No i sam się zabiłem. Nudi, nie wkurzaj się. Damy radę. O, ja mam peka znowu. Tarcza. Dajcie ten jeden punkt nam. Ten jeden punkt jest nasz już? Nasz jest, dobra. Rakietą go. Strzelaj go. A! Pistoletem! Nie żyje! A, rakieta! <laughs> Ja pierdzielę. To jest dopiero połowa punktów, ale nie. Fajnie, że macie overdrive'a. Dużo mi to mówi.
Feniksa masz jeszcze jakiegoś. Super. Dobrze wiedzieć. Muszę to komentować? Wow. Level up. Fajnie. Ja strzeliłem z dubeltówki z shotguna, z rakietnicy. Rakietnica kiedy jest niepotrzebna, dajcie mi moją klasę tanka. Bo ja na łeb dostaję.
Regeneration up.
Uuu, ładny skin do broni. To jest jedyny moment, kiedy w demo się cieszymy tym, skinami. Nie żyją! Nie żyją! Wow! Dostałem rakietnicę. Ja chcę tego super tanka naładować. Ja chcę być super tankiem. Granatnik! Aha, fajny granatnik.
Enemy team is in maximum overdrive.
120 punktów mamy na 200. Jest git. Przejmuj to. Zabiłem. Ale salwa. Droga salwa! Traf go!
Health regeneration up.
Jest git. Przejmuj to. Do góry. Wow! Mi się wydaje, czy strumień wody blokuje pociski. O, idź sobie. Zabiłem ich. Dobra. Wszystkie punkty są ich. Przynajmniej dwa zony, żeby dostać punkta.
Enemy has full radar. Stay sharp.
Posrane to jest. Muszę mieć co najmniej dwa punkty.
Enemy team is in maximum overdrive.
Dobrze jest.
Enemy assassin has unleashed the Phoenix Blade.
Nie widziałem tego, ale ty, moja umiejętność superancka, tata się nie kończy. Jak ja ją straciłem już. Znaczy umarłem. Okej, już nie żyję.
A! Super tarcza!
Enemy team is in maximum overdrive.
Mam to w dupie. Plecy dostałem z rakietnicy. Przejmijmy te punkty! Team! Rób to coś, a nie! Dobra, mam jeden punkt. Zabity. Mamy dwa punkty. Przepraszam widzowie, że pewnie nic nie widzicie z tej gry. No co ja poradzę na to? Taka misja. Zabij go! RPG-iem, karabinem. Pakuj wszystko do się da w nich. I dostałem rakietnicę akurat to, nie? Kiedy się w nich biłem. Kozak. Wiedziałem, że tu jesteś.
Enemy has full radar. Stay sharp.
Fajnie. A moja drużyna da mi jakiś buff? Fajny? Umarłem. A, zabiłem go! Po śmierci. Mamy dwa punkty. Dwa punkty na sekundę, już nie. Wow. Dobra, dajemy radę. Tam tylko trzeba wejść i zabić. Punkt już jest nasz. Już jest dobrze.
Health regeneration up.
Wow, dostałem buffa na HP.
Enemy team is in maximum overdrive.
Giniesz? Dziękuję. Zajebiście. Dajemy, idziemy po nich. Teraz tutaj. Co mnie zabiło? Myślałem, że mój teammate mnie zabił. Dobra, jeszcze trochę punktów.
Enemy assassin has unleashed the Phoenix Blade. Enemy team is in maximum overdrive.
Jest dobrze. Jest zajebiście. Co nie? Prawda? Dajmy radę.
Zabij go. Zabij go, dobrze. Pompa. XD pompa, strzelec granatnika. Pistoletem go. Jest, wygraliśmy. I teraz wraz z tym, że wygraliśmy, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Liczę, że film się wam spodobał, choć dużo tu nie zrobiliśmy. O co mogę wam powiedzieć? Oglądajcie poprzednie odcinki streama i zapraszam do oglądania nowej serii na kanale z Zombotrona w remasterze. Wow, mam punkty na minusie, bo tutaj się punktów nie dostaje, więc tu gwiazdek nie można dostać. No tak, to jest misja bez gwiazdek. Ale dostaliśmy P90. Więc dzięki za oglądanie i cześć.